Etihad Stadium. Już za chwilę, właśnie tu rozpocznie się wielki, miejmy nadzieję, mecz. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Sytuacja jest jasna. Drużyna, która dzisiaj wygra, zagra w finale rozgrywek. Zespół Manchesteru City zmierzy się z drużyną Paris nastce Paryżan. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej w obronie Milan To musi być gol! I bramkarz wybił piłkę. Mogą zależeć losy tego spotkania, jest bez dwóch zdań Erling Haaland.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Świetnie, skuteczna interwencja. Mbappé teraz przy piłce. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Gvardiol z piłką. Okazja! Nie zepsuć tego! Chce przenieść piłkę nad bramkarzem. Ależ potrzebowali tego trafienia! Wyrównują w dwumeczu, ale nadal nie mogą odpuścić, bo rywale strzelili więcej goli na wyjeździe.
Na powtórce widać spokój wymagany do takiego lobu. Pięknie podcięta piłka i piękna bramka.
Rodri. Do Alvareza teraz. Teraz jest niepilnowany. Przy piłce Alvarez. Czy będzie z tego bramka? Proszę Państwa, piłka w siatce! Prowadzą w tym dwumeczu, są naprawdę w komfortowej sytuacji. Teraz dzięki większej liczbie bramek strzelonych na wyjeździe, rywale musieliby strzelić aż dwie.
Ta bramka daje im prowadzenie i pewien komfort w tym meczu. Widać, że wyraźnie cieszy się z gry swoich zawodniczek.
Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant? Ależ doskonała sytuacja! Ależ teraz interwencja bramkarza!
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Pierwszorzędny strzał. Kang-in Lee.
Jest strzał. Fantastyczna. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Kovacic teraz z piłką. Kovacic! Gol, mili Państwo! Poprawiają swoją sytuację. Zdecydowanie. Rywal do awansu potrzebuje teraz trzech trafień.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych, ale trzeba
Rodri z udanym odbiorem. Teraz, czy dobrze to wykończy? Dobre, przytomne. Asensio ma piłkę. Rusza teraz pod bramkę ze skrzydła. Okazja teraz! Tak jest, proszę Państwa. Jedna bramka strzelona. Brakuje jeszcze dwóch, a czasu mało.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
Piłka. Grealish przy piłce. Piłka trafia do Haalanda. Czy strzeli? No, dobra to była obrona.
Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Zobaczmy, jeśli oni teraz strzelą, jeżeli podwyższą prowadzenie w dwumeczu, to rywalowi bardzo trudno będzie odrobić straty.
Podanie teraz do Kovacicia. Mocno trzyma się na nogach. Oto ostatni gwizdek i już wszystko jasne. Zespół gospodarzy wygrywa ten półfinał. Zdobywają bilet do wielkiego finału.
Z pewnością ostatni gwizdek spotkania rewanżowego przyniósł im wielką ulgę. Niełatwo było znaleźć.